Siemanko, odpowiedzcie mi na pytanie, kiedy robicie wymianę oleju w swoim silniczku albo u kogoś w silniczku i znajdujecie coś w obudowie filtra oleju, co z tą rzeczą robicie? Odpowiedź A. Wyrzucacie do śmietnika. Odpowiedź B. Wyrzucacie do śmietnika. Bardzo dobrze odpowiedzieliście. Dobra mordeczki, słuchajcie, Volvo XC60, tutaj akurat 2011 rok, 3-litrowa benzyna, silnik T6. Auto przyjechało na standardową wymianę oleju, filtrów na dynamika w skrzyni biegów. I słuchajcie, już jest fajrant po 17, ale Tomek do mnie mówi: Krzysztof, coś znalazłem w obudowie filtra oleju. W obudowie filtra oleju wam pokazuję, gdzie jest obudowa filtra oleju w tym samochodzie. Tutaj mamy silnik, kolektor ssący, tu jest silnik, obudowa filtra oleju jest tu. I to jest obudowa filtra oleju. I Tomek przychodzi, mówi: Krzysztof, takie coś znalazłem. Co to jest? To tak ma być w tym Volvo? Czy tak ma nie być? I powiem szczerze, pierwsza myśl, no kurde, jakiś zaworek jednokierunkowy, jakieś coś. I no co, skąd mam wiedzieć, co to jest? Zaczęliśmy rozkminiać. To takie jest, powiem wam szczerze, pierwsze wrażenie robi, że to jest jakieś tworzywo sztuczne, że jakieś coś jak plastik, ale jak to ściśniesz, to takie gumowate się robi, co nie? Jakieś takie gumowe. Wpisałem w internet oil filter housing, oczywiście po angielsku, bo w polskim internecie po polsku nic nie znajdziesz, żadnych informacji. I na forum szwedzkim na temat Volvo znalazłem informację. Przechodzę do biura i już Wam przekazuję. Mordeczki, słuchajcie dokładnie, bo ten problem dotyczy silników 3-litrowych, 2,5 litra. Wszystkie white bloki ogólnie podobno mają podobnie rozwiązany zawór spuszczania oleju z obudowy filtra. Najpierw Wam wytłumaczę, co to jest zawór spuszczania oleju z obudowy filtra. Polega to na tym, że kiedy robicie wymianę oleju, odkręcacie puszkę filtra, aby poluzować wkład filtra. Co się wtedy dzieje? Wkład filtra otwiera zawór upustowy i wtedy z obudowy, z całej magistrali ścieka olej do misy i wtedy wymieniacie cały olej w silniku. Gdyby takiego zaworu nie było, po prostu nie dałoby się normalnie zmienić całego oleju w silniku, bo z tej magistrali on by na tyle wolno ściekał, że gdybyście chcieli, żeby on w pełni ściekł, to nie wiem, trzeba by było na noc zostawić samochód. A tu macie taki zawór, po prostu on spuszcza z obudowy filtra. Ale co się dzieje, kiedy ten zawór zawodzi? Słuchajcie, wtedy bezpośrednio z obudowy filtra macie otwarty kanał do misy olejowej. Co się wtedy dzieje?
Nieduża, bo ten kanał jest dosyć wąski, ale mimo wszystko pewna masa oleju cały czas z waszej pompy oleju spierdziela do misy, czyli macie zmniejszony wydatek pompy olejowej. Kolejna sprawa, po każdym zgaszeniu silnika olej ścieka tak, jakbyście robili wymianę oleju. Już Wam pokazuję, bo tutaj na forum znalazłem, to jest opisane. Wtedy za każdym razem macie coś takiego, że kiedy uruchamiacie silnik, on startuje na sucho, startuje na pusto, prawie 0,7 litra oleju musi pompa napompować, zanim napełni układ. Więc ta usterka, brak tego małego pindola powoduje, że zarzynacie swój silnik. Słuchajcie, pokażę Wam teraz źródło tych informacji, pokażę Wam stronę internetową. To jest jakiś forum Matthew Volvo Site. No to nie jest szwedzkie, tylko jest jakieś tam Ameryka, gdzieś Kalifornia, tak? Możecie sobie wejść matthewvolvosite.com i tutaj macie opis, po co to jest. Spójrzcie, tak to wygląda, to urządzenie. To jest taka blaszka i tę blaszkę dociska obudowa filtra, a tu jest ten grzybek, co nie? A tu jest ten grzybek, który u nas już był luzem. Tak to wygląda w obudowie, no to widzieliście, przed chwilą Wam pokazywałem. Po prostu wkład filtra dociska to i tutaj ten grzybek zamyka ten kanał, o tu w tym miejscu zamyka ten kanał powrotny oleju. W naszym przypadku już tego nie zamknie. Tutaj facet zrobił sobie test przy zamkniętym zaworku, ile oleju ścieka z układu. No to patrzcie, 0,7 litra musi napompować pompa za każdym razem, kiedy zaworek jest niesprawny. Bardzo ważna sprawa, słuchajcie, o co chodzi. Mam tu jeszcze jakieś informacje, nie mam chyba już więcej nic na ten temat. Tutaj tylko kolesie się wypowiadają, jak oni sobie sprawdzali ten zawór, czy on jest sprawny. No tak naprawdę sprawdzicie go po prostu przy wymianie oleju, sprawdzicie fizycznie, czy on jest na swoim miejscu. Na przykład jak odkręcicie puszkę filtra oleju, no to będziecie widzieli, że tam jest olej i on wtedy po odkręceniu widzicie, że on zaczyna ściekać. Także to łatwo jest dosyć sprawdzić. Przy niesprawnym tym zaworku też kolejna sprawa, inny poziom oleju wam będzie pokazywał komputer na zgaszonym. Na zgaszonym wam na przykład pokaże, że jest poziom ok, ale odpala, no to 0,7 litra nagle idzie w układ i będzie wam pokazywało minimum, więc taką głupotę wam będzie pokazywało. I teraz koniec tej wypowiedzi. Słuchajcie, rozwiązanie problemu. Poszperałem w internecie, oczywiście nie da się kupić tego zaworka, tylko całą obudowę filtra oleju trzeba kupić. Gdzieś na forach, to akurat na szwedzkich forach, no widzę, drutują, no po prostu drutują. Tutaj koleś z jakiegoś kawałka, wiecie, kawałka tworzywa sztucznego zdrutował sobie taki grzybek, dorobił go. No fajnie by było, gdyby coś takiego ktoś mógł wyprodukować, żeby można było to wymienić, ale niestety tu w tym przypadku wymiana obudowy, wymiana całej obudowy filtra oleju. Nagrywam Wam tego vloga na gorąco, jeszcze nawet nie rozmawialiśmy z klientem. Jutro do niego zadzwonimy i przekażemy złe wieści, no bo Tak złożyć samochód i tak, żeby to jeździło. Kurde, masakra. Dziwne, dziwne. Pytanie, ile czasu to trwało? Ja jeszcze sobie z klientem jutro porozmawiam, czy on nie miał jakichś dziwnych dźwięków przy odpalaniu, bo to wiadomo, pierwsze odpalenie jakby. Jak ten zaworek macie niesprawny, każde odpalenie jest jakby do pustego układu, czyli za każdym razem wam się koła zmiennych faz napełniają, cała magistrala się napełnia, więc start w takim przypadku też może być hałaśliwy, czyli na przykład odpalacie nawet ciepły silnik, ale po postoju powiedzmy 5-10 minut i on już będzie grzechotał, już będzie charcholił. Także takie info od Chrisa dzisiaj, takie czysto techniczne, zwracajcie uwagę na Volviaki. Dla mnie to też jest nowość, no pierwszy raz widzę, spotykam się w Volvo z takim problemem. Silniki, white bloki, przede wszystkim T6. Dobra, chyba wszystko. Tam będzie obudowa do wymiany, jutro do ASO się zadzwoni i się zamówi. O, i patrzcie, taki grzybek, no. Posiedziałem już tak, miałem kamerę pakować, iść do domu i zamykać temat, ale wam powiem, że no nie tylko w Volvo jest taka konstrukcja, są takie zawory. W wielu markach są stosowane zawory upustowe oleju z magistrali służące do spuszczenia oleju przy wymianie oleju. Boże, mam nadzieję, że sensownie to powiedziałem, gorąco dzisiaj. Czy to BM-ki, wiecie, obudowa filtra jest taka sztyca po środku, czy Mercedesy mają tak samo i tam są takie o-ringi na końcu, takie malutkie o-ringi. Jak kupujecie najtańsze filtry, <laughs> to tych o-ringów najczęściej nie ma. Też jak ktoś jest nieuważny, potrafi połamać taką sztycę i czasami jest tak, że wykręcacie tę obudowę, ktoś nie zwraca uwagi, a tamta sztyca jest pęknięta, leży w środku albo w ogóle jest gdzieś z boku. Mówię wam różne historie. No widziałem nawet takie tematy, że ktoś porwany filtr był oleju i ktoś ten porwany filtr oleju zostawił w obudowie, wpieprzył na to nowy filtr i zakręcił to obudową. Autentyko takie kwiatki potrafią przyjeżdżać do warsztatu. Także już abstrahując od tego Volvo, o którym tutaj dwa słowa powiedziałem, sprawdzajcie po prostu ogólnie procedura wymiany oleju, no to chyba wszyscy znają. Przed spuszczeniem całego oleju z misy, czy tam w trakcie, ale zawsze tę obudowę filtra, No zalecane jest, żeby obudowę filtra odkręcić najpierw, czyli najpierw robimy pod maską korek wlewowy oleju, obudowa filtra oleju odkręcona lub poluzowana, chyba że jest od dołu, no to wtedy od dołu. I potem dopiero spuszczamy, odkręcamy korek spustowy z misy. No wtedy najlepiej po prostu ta masa oleju z misy najlepiej wyciąga olej z całego układu, efekt kapilarny powstaje i lepiej taka wymiana przebiega. Także info takie już abstrahując od Volvo, we wszystkich innych markach zwracajcie uwagę, kupujcie dobre filtry i zmieniajcie te o-ringi, wkładając filtr nowy, sprawdzajcie, czy filtr jest taki sam, czy pasuje, czy wszędzie się zakleszcza i tak <laughs> zakleszcza.
Zakleszcza, no, czy wchodzi dobrze, wpina się na swoje miejsce. O i tyle, no już tu, żeby nie przeciągać w tym filmiku. Tyle od profesora. Narka.